Siema, tu KAMCIO nietoperz, zapraszam do kolejnego odcinka, a w odcinku dzisiaj polecimy na grubo. A jak mówią, albo grubo, albo wcale. Więc zaczynamy. Jeśli komuś się ten temat spodoba, albo przynajmniej w części przypasuje, ustawia łapkę w górę. Zobaczymy, ile mu osobom przypasuje poprzez właśnie łapkę. A teraz zaczynamy. Jak pewnie zauważacie, nie tylko wy, ale ja, wcześniej pewna kwestia, sfera życia, może tak, nie była poruszana, była jakby czymś ukrytym, schowanym, jakby nie było to widoczne, czy na internecie, czy w książkach, czy w filmach. Bo weszło parę filmów, przynajmniej dwa na pewno, w paru częściach. Z tego co wiem, ten drugi też ma parę części, dwie bynajmniej, jak nie trzy, chyba? Nie jestem pewny dokładnie. Jeśli ktoś wie, to niech mi napisze o tym w komentarzu. Zaraz powiem, o jaki film chodzi. Mianowicie powiem tu o kwestii, no i tutaj zaskoczę, klimatu, bo tak to można ująć, BDSM. Tego wcześniej nie było, znaczy może było, ale nie było to głośne. Ujawniło się to dopiero po serii filmów Greya. Zaczęło się od 50 twarzy Greya. Dwóch części kolejnych tytułu nie pamiętam. Dwie pierwsze oglądałem. Nie sam, ale oglądałem. Trzeciej nie zdążyłem, bo stało się, co się stało, że jestem niewidomy, więc jakoś nie było dla mnie sensu. To jest jeden film. Drugi film to już polski film, bo polski? Tak, polski, jak dobrze pamiętam. Kurczę, bo teraz nie kojarzę, ale tak, polski. 365 dni. I tutaj właśnie tak jak pytałem w komentarzu wcześniej, napiszcie mi w komentarzu, bo tutaj nie pamiętam, czy były dwie części, czy już może są trzy? Też nie wiem. Temat zrobił się jakby głośny.
Wcześniej, tak jak mówiłem, nie było to głośne, nie było tak rozmawiane o tym, nie było tak uwidocznione w internecie, a teraz jest tego dość sporo, jest tego na forum różnych, na grupach, na opowiadaniach erotycznych też. Ale no, kiedyś tego nie było, parę lat wstecz. Zaczęło się właśnie od momentu, jak wyszło do kin 50 twarzy Greya i na filmie 365 dni na pierwszej części w kinach, z tego co wiem od przyjaciółki, było też dość sporo ludzi. Dość sporo ludzi chciało obejrzeć ten film i pewnie dużo ich było też, którzy oglądali. A jak nie, no to ponoć jest to oglądać, moim zdaniem. Z tego co wiem z opowieści ludzi, oczywiście. Więc bardziej chodzi tu o zdanie ludzi, nie moje. Także tutaj wprowadzam trochę w błąd, przepraszam. Więc z tego, co się orientuję, warto, chociaż nie wiem, jeśli chodzi o samego Greya w pierwszej części, to warto. Znaczy warto, nie warto, zależy kto co lubi, ale no temat jest dość zaskakujący. Nie każdy jest w stanie zgodzić się na coś takiego. A no, bohaterka filmu Grey, 50 twarzy Greya, no jednak weszła w to. Weszła w ten klimat. No i stała się ulegą. A co zapewne dla niej na początku nie było łatwe, ale no później już podchodziła do tego normalnie. Nie było to coś dla niej potem już jakby codziennością, w cudzysłowie codziennością, bo jednak, tak jak mówię, nie każdy jest w stanie się przyzwyczaić, ale no Jednak po tym filmie stało się to bardziej realne, znaczy realne w takim sensie, że zaczęło się wcześniej o tym mówić normalnie. Teraz jest już coraz lepiej, jest ogólnie dobrze, chociaż zdarzają się takie osoby, które nie są w stanie o tym mówić i nie każde lubią ten klimat, ale no jest duża część społeczeństwa, która akceptuje to. Nie mówię, że wszyscy, ale no akceptuje, a też są ludzie, którzy jeszcze tego nie spróbowali i chcą spróbować, chcą się przekonać, jak to jest, chcą chociaż w części w to wejść, nie tak w pełni jak bohaterka 50 twarzy Greya na przykład, ale jednak no próbuje większość ludzi też próbować czegoś nowego. No co uważam za dobrym pomysłem, próbować nowych rzeczy. Nie mówię od razu, że wszystkiego dosłownie, ale no wielu rzeczy można. Także tak właśnie wygląda to wszystko. Ja uważam, że film w porządku, chociaż dla wielu ludzi mógł być, myśląc nad tym, drastyczny. A teraz skończę odcinek. Nowych oglądających zapraszam do subskrypcji, obecnych do oglądania filmików, a ja życzę wszystkim miłego dnia i do następnego. Adios.